Witam na kanale Hard Reset. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak ustawić częstotliwość wygaszania ekranu w telefonie My Phone N23 5G. Więc żeby to zrobić, pierw oczywiście trzeba być w ustawieniach telefonu. Jak dobrze widać, ja jestem w ustawieniach i następnie szukamy kategorii wyświetlacza, tak, która znajduje się właśnie w tym oto tutaj miejscu. Wygląda ona w taki sposób, ma taki obrazek słoneczka. Więc wejdźmy i następnie schodzimy na sam dół, ponieważ na samym dole opcja jako trzecia od dołu jest to właśnie częstotliwość odświeżania ekranu. Wchodzimy i jak można zauważyć, mamy trzy opcje do wyboru, żeby to była dynamiczna, wysoka bądź standardowa. Tak, mamy tutaj również opisy tego, jak to wszystko działa. Ja, dajmy na to, wybiorę sobie oczywiście standardowy, bo myślę, że taki najlepszy. Tym bardziej, że jest oszczędność energii dzięki ograniczeniu częstotliwości odświeżania do aż 60. Więc wyjdźmy sobie z ustawień i dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam do następnych poradników na kanale.